Muzyka dla Smyka.
Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz to? Razem z mamą ci upiekłem już pierników 100. Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz, że cały domek już rozbłysnął w lampki złote dwie? Mikołaj już tu jedzie, już widzę jego sanie. Gdy mu pomacham rączką, to pod balkonem stanie. Mikołaj już tu jedzie, już widzę jego sanie. Renifer już przystaje, ja czekam na spotkanie. Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz to? Razem z mamą ci upiekłem już pierników 100. Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz, że cały domek już rozbłysnął w lampki złote dwie? Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz to? Razem z tatą ubraliśmy już choinkę. O! Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz, że na kominku czeka mleko i ciasteczko też? Mikołaj już tu jedzie, już widzę jego sanie. Gdy mu pomacham rączką, to pod balkonem stanie. Mikołaj już tu jedzie, już widzę jego sanie. Renifer już przystaje, ja czekam na spotkanie. Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz to? Razem z mamą ci upiekłem już pierników 100. Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz, że cały domek już rozbłysnął w lampki złote dwie? Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz to? Razem z tatą ubraliśmy już choinkę. O! Mikołaju, Mikołaju, czy ty widzisz, że na kominku czeka mleko i ciasteczko też?